I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take.
Cicho, bo Kubuś coś robi, nie możemy na niego przeszkadzać.
Nagrywam teraz.
Bo Kubuś to jest nasz Kubuś, wiesz?
Już nagrywam.
On jest dobry chłopczyk.
Oj, wspomniałam się przywitać. Cześć, siemanko, ze strony Kuba1234.
On jest dobry chłopczyk.
Sobie pogramy w Minecrafta. Dzisiaj jest chyba kolejny odcinek z przygody Minecraft. Jestem bez skina znowu. Gramy na poziomie Peaceful, no bo nie chcę zginąć.
Nakładamy? Tak?
Bądźcie cicho, co? Dobra.
Nie będziemy cicho.
Może musicie być cicho.
Brum, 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 brum.
Dobra.
A teraz to
To jest gravel, może sobie wykopię. O, będziemy mogli flint, potem zbieram sobie. O! Cicho bądź!
Dobrze? To nie możemy być cicho.
I może będziemy mogli sobie, o, właśnie będziemy mogli sobie do Netheru pójść, no bo jak będziemy mieli obsidian w ogóle.
Brum. Brum.
Dobra, to jest coś innego.
O, Julia wstała. Hop. Teraz o. Dawaj to.
Dobra, idziemy tutaj.
Dawaj to.
Kurde, lagi mam trochę.
Dawaj. Dawaj to. Dawaj to.
Ale czasami mam lagi, to jest wina Mobizena.
Chodź.
Ale to nie jest wina Mobizena, tylko że
Gdzie spodnie? Gdzie było spodnie?
po prostu ja jestem...
Ale kapitalny, Mela. I co jeszcze nakładamy?
Po prostu ja nie mam Po prostu ja mam...
Chodź tutaj, mam bluzkę.
Po prostu nie, to jest Mobizen, to jest wina Mobizena, ponieważ znaczy wszystkie FPS-y, te wszystkie jakość jest na maksimum ustawione. I jak się patrzy tak na dół, no to chodzi bez lagów. Jak już tak do przodu, no to lagi. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale czasami tak się zdarza, że jak się patrzy tak do przodu, no to nie mam lagów. No to, bo to jest wszystko wina Mobizena. Do dołu o tak, no to nie mam lagów. A jak chcesz, żeby nie było lagów, no to więc mam nadzieję, czy tak niedługo będzie tej nowej aktualizacji Mobizena. Tak to już ten Mobizen po aktualizacji. Albo, o, mój skill w parkurze jest jakiś dzisiaj do... O, udało się.
Mela, to chodź, tu ciśniemy.
Dzisiaj mój skill w parkurze jest dosyć słaby.
Chodź.
Nie, bo ja to z samego...
Nałożymy to.
Cicho! No bo...
No bo dzisiaj jest z rana nagrywam.
Cicho, bo cicho teraz?
I kupimy.
Kubuś.
No naprawdę teraz cicho mówię, no bo niedawno wstałem. I od samego rana nagrywam.
No już, ale maluni, dlaczego taka jesteś?
Wow, ale by spadł. Dawaj!
Pić się chce?
Cicho bądźcie, no.
Tak? Dać pić?
Przepraszam za ten hałas. Już nie wytrzymam, idźcie tam do pokoju. Rozumiecie?
A gdzie Mocio?
Matko, nie.
Gdzie Mo?
Ja wcale swoich myśli nie słyszę.
O tam, no.
Matko, nie możecie gdzieś indziej beczyć, tylko tutaj?
Pójdziemy na dwór, tak? Niunia będzie jeździła w wózeczku.
Przepraszam was za to wszystko, bo oni zawsze taki są.
Zaśnie, pójdziemy do kunika.
Ja nie lubię, jak oni tak robią.
Dawaj. Ona chce ci.
Te 60 ty! Będę mógł sobie pochodnie zrobić. Kurde. Noc się robi.
Niunia chce pa.
Co to jest? A, drzewo. Bo się zagapiłem o tamto coś.
Gdzie Mocio? Daj skarpetki.
Ona tu coś się zagapiła. I tam pomyślałam, co to jest? Dom? Tak sobie pomyślałam, to jest drzewo. Naprawdę. Co to jest? Coś też tam łazi. Ale to miecz. Nie mam czasem tylko miecz. Szab.
Chodź, idziemy.
Ten. Dobra, po prostu powiem miecz. A to ty, koń! Ja skurkowany nagapiłem się na ciebie, nie wiedziałem, czy to jest koń. Dobra. Wolić tego konia, co uciekasz? Jakie było? Znaczy, aż taki pisk by aż mi w uszach zabrzęczało. Co? Jak może drzewo się wywrócić o jeden klocek? Ale jak? To jest jakiś bóg. Raz, dwa, trzy. O trzy kratki poleciał. Niemożliwe, wiecie? Czekajcie, zrobię sobie crafting table. Znaczy, mam crafting table. Workbench. Raz, dwa, trzy. Serio to wystarczyło? A nie, na więcej mi wystarczy. Tu jest pochodnie. Dobra. 44 pochodnie. Mogę jeszcze zrobić. Oj. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uuu, tak. Dobra, może to już jest luksik. Mi się podoba. Dobra, idę. Tu jest miecz koło pochodni. Dobra. Dobra, tu miecz. Czekajcie. To sobie to mączkę kostną sobie tu schowam. To sobie położę, żeby się podłożyć. Łóżko się przyda, łopata na wszelki wypadek, jeżeli gravel będzie. Deski mi się chyba nie przydadzą. Piecyk mi się przyda, jeśli coś będę przepalał.
I cobblestone, który już podsadzić, to już mówiłem, dobra. No to więc idziemy tutaj, tak? Dobra, pójdziemy tu, jak chcecie. O, żelazo, będziemy mogli. A po co ja żelazo, a nie ten? Przegrzałem, to ja chyba mam 26 żelaz, będę mógł już sobie przepalić i zrobić sobie set diamentowy. Znaczy nie diamentowy, tylko z żelazem. Szkoda, czy diaksu z tym. Ale wiecie, dlaczego nie ma tego domka? Tego domu? No bo usunął mi się save i zbugowało mi się i nie ma save'a. Nie było po prostu save'a i po prostu powiem tak. Ten dom straciłem razem z moim save'em i ten świat już, w ten świat już nie mogłem wejść, bo ponieważ jakiś usunął. Chyba nie wiem, co się stało z tym save'em, ale coś mi się tam, save mi się usunął i tego domku już nie mam. Nie dało się włączyć, bo ponieważ pisało też, że nie tam, po przetłumaczeniu pisało, że tam, że save został usunięty, ponieważ był rzadko używany. Znaczy nie był rzadko używany, to jest było, chyba to był jakiś bug czy coś. Na pewno to był bug. No bo co innego. Dobrze to by było? Nie, to by na pewno bug. Bug. Albo bug, nie wiem, jak to się wymawia. A mam te 31 żelaz. Dobra. Zrobimy sobie zbroję i kończymy odcinek. Czekajcie, może zrobię cięcie, dopóki to się przypali, no to może trochę zająć. Dobra, widzimy się po krótkim. Czemu się nie gasisz? Gaś się, ty głupi ogniu! Gaś się! Gasił się. Dobrze, jesteśmy po krótkim cięciu. Kurde, zbugowało mi się coś znowu. No, jesteśmy po krótkim cięciu. Jak widzicie, zaczął padać deszcz, tylko że zbugowało się Minecraft. Dobra, musimy się widzieć po cięciu, niestety. Dobrze, jesteśmy po krótkim cięciu, bo ponieważ mi coś tutaj zbagowało i musiałam resetować Minecrafta. No bo nie wiem, to się mogło tak stać, no bo sami zauważyliście, nie było deszczu, nie było tego ekwipunku, całego tego kół, nie było tych kontrolerów oraz tego kółeczka oraz itemków, tak jak mówiłem. Dobra, tu już mamy, bo jak widzicie, pada deszcz, mocny i głośny. Czy to nie jest taki mocny, znaczy to jest deszcz maksimum, zobaczcie, jakby latał hiperprzestrzeni. Jestem Supermanem, lecę, latam do góry, widzicie, jakie to jest czaderskie. Dobra, teraz gdzie jest mój, a tu jest mój obóz.
Dobra, i tu już się dwa przypaliły, dziękuję bardzo. I możemy już sobie robić całą zbroję. Tak, i tak już tutaj tak tu już w cięciu zrobiłem już tę zbroję. O, zobaczcie, widzicie? Tylko już, o. I cały set mam, dobra. Na zapalniczkę zrobiłem. Jak zauważyliście, tutaj potopaliłem. Dobra, to jest te... A nie, tu mam siekierkę, dobra. Całkiem spoko. Można jeszcze też przespać chyba. Można? Tak, można też przespać. A potem deszcz minie i będzie całkiem przyjemnie. A jak widzicie, a czy jak zauważyliście, był już dzień, to już był dzień, już nie dało się tam spać. Padał deszcz i deszcz przespaliśmy, bo deszcz się da przespać, mocny albo normalny, ale lekkiego się nie da niestety. Tylko normalny albo mocny. Dobra, więc idziemy, czekajcie. Wziąłem workbench i wziąłem i ten piecyk. Dobra, to wszystko wziąłem. Zobaczcie, jakie to fajne kwiatki. My sobie barwniki tutaj popracujemy nad barwnik. Kurde, ja komuś się. Dobra, może popracujemy nad barwnikami, no bo że jeszcze żadnych barwników nie mam. No to czekajcie. Muszę sobie to... Czekajcie. Bo nie, a to sobie się robi barwnik? Tak, robi się z tego barwnik. O, słuchajcie, może mogę sobie też pobarwić. Czekajcie, może to sobie to zniszczę o tu. Dobra, teraz tu. I tu. I tu to sobie tutaj. Dobra. Wziąłem to, a to jest to, stokrotka. No Daisy, albo coś innego. Nie, Daisy to chyba stokrotka, czy nie? O, tu mam barwnik. O, może nad szarą wełnę. A, okej, to jest light grey wool. Dobra. Dobra, tu już jest barwniki, tu już są porobione. No to więc powoli się, że